Szukasz wyjątkowo wydajnej, wygodnej w użyciu drukarki do swojego domu, biura lub biura w domu? Brother D C P L trzydzieści pięć dwadzieścia C D W spełni wszystkie Twoje potrzeby. Zapraszam, oto pięć powodów, dla których warto wybrać właśnie to urządzenie. Działa bezprzewodowo. Ma interfejs Wi-Fi pięć gigaherców, dzięki czemu nawet duże pliki wysyła się na nią błyskawicznie. No i możesz ją postawić w dowolnym miejscu w mieszkaniu, niekoniecznie na biurku. Szybko drukuje. Dwustronnie w ciągu minuty wydrukuje do siedmiu kartek, jednostronnie nawet osiemnaście. Dzięki takim osiągom nie musisz długo czekać, nawet przygotowując duże ilości materiałów. Rzadko muszę dokładać papier. Nikt nie lubi komunikatu o tym, że papier się skończył, albo biegu, by zdążyć dołożyć po kliknięciu drukuj. Podajnik mieści nawet dwieście pięćdziesiąt arkuszy, dzięki czemu jesteś w stanie wydrukować naprawdę dużo. Rzadko wymieniam toner. Uwielbiam konserwację tej drukarki, a dokładniej to, jak niewiele trzeba przy niej robić. Tonery w zestawie, czarny oraz kolorowe, wystarczą nawet na tysiąc stron. A dla tych, którzy drukują w ilościach hurtowych, dostępne są do kupienia tonery wysoko wydajne, do trzech tysięcy stron czarno-białych i do dwóch tysięcy trzystu kolorowych. Panel sterowania L C D. Są rzeczy, które można na niej zrobić bez podchodzenia do komputera, jak na przykład kopiowanie dokumentów. Dzięki dwuwierszowemu panelowi L C D jesteś w stanie wszystko wyklikać z poziomu urządzenia. Gdzie i w jaki sposób wykorzystasz wszystkie zalety drukarki Brother D C P L trzydzieści pięć dwadzieścia C D W? Napisz nam koniecznie w komentarzu. Kup w supercenie w Media Expert lub na media expert kropka p l.